Polski rynek pracy doznał głębokiego szoku na skutek kryzysu spowodowanego przez epidemię koronawirusa. Tak naprawdę w tych danych ekonomicznych, które teraz widzimy, jeszcze pełnej skali tego szoku nie widzimy, ponieważ polski rynek pracy rządzi się trochę innymi prawami niż na przykład rynek pracy w Stanach Zjednoczonych, gdzie w ciągu tygodnia tak naprawdę, tych pierwszych tygodni trwania kryzysu, prac, pracę traciło około trzech, a w niektórych tygodniach nawet siedmiu milionów amerykańskich pracowników. Tutaj reakcja nie jest tak gwałtowna w naszym kraju. W kwietniu zarejestrowało się tylko pięćdziesiąt pięć tysięcy nowych bezrobotnych, ale z drugiej strony widzimy, że w sektorze przedsiębiorstw zniknęło w samym kwietniu ponad sto pięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy, więc no, to jest uwarunkowane kilkoma czynnikami. Osobom, które straciły pracę, trudno jest rejestrować się jako bezrobotni w urzędach pracy, które przeszły na tryb pracy zdalnej. Więc no, to, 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 to jest jedna z przyczyn tej sytuacji. A drugą jest to, że rozwiązanie stosunku pracy w Polsce to nie jest takie proste w przypadku osób, które mają umowę o pracę. Jeśli on, taka osoba otrzymuje wypowiedzenie, no to, to obowiązuje też okres wypowiedzenia, czasami nawet trzymiesięczny. Więc osoby, które zostały zwolnione w marcu, być może efekty tych zwolnień zobaczymy tak naprawdę w statystykach dopiero w czerwcu. I, i właśnie z uwagi na to istnieje ryzyko, że ta, ta fala zwolnień, te echa właśnie fali zwolnień z marca pojawią się w oficjalnych danych właśnie dopiero pod koniec właśnie drugiego kwartału tego roku, więc właśnie kwiecień, maj, czerwiec pewnie będzie takim czasem, kiedy właśnie tych miejsc pracy będzie gwałtownie ubywało, kiedy stopa bezrobocia będzie rosła w skali, jakiej no tak naprawdę nie widzieliśmy już od bardzo, bardzo długiego czasu. Pewnie już druga połowa roku będzie wyglądała lepiej. To bezrobocie będzie się obniżało, ale jednak będzie obniżało się z już tego wysokiego poziomu. Na szczęście perspektywy dla rynku pracy trochę się poprawiły. Początkowo ekonomiści prognozowali, że to bezrobocie wzrośnie nawet do trzynastu do czternastu procent właśnie do połowy roku, ale wygląda na to, że sytuacja jednak nie będzie tak zła. Uruchomiono jednak szereg instrumentów antykryzysowych, które służą ochronie miejsc pracy, które właśnie przyznają firmom środki na utrzymanie miejsc miejsc pracy i wydaje się, że one no, będą na tyle skuteczne, że jednak to bezrobocie rejestrowane nie powinno raczej przekroczyć poziomu dziesięciu procent w szczytowym czasie, no a później w drugiej połowie będzie, w drugiej połowie roku ono będzie się obniżało. No, prognozy Komisji Europejskiej wskazują na to, że na koniec roku to będzie siedem i pół procent, ale to jest ten wskaźnik bezrobocia wynikający z badań ankietowych, a nie z rejestracji w urzędach pracy, gdzie te urzędy pracy no też czasami zapewnią po prostu ubezpieczenie zdrowotne tym osobom, które nie poszukują pracy lub na przykład są zatrudnione w szarej strefie, więc jakby te, te dane z urzędów pracy no nie w pełni odzwierciedlają taką rzeczywistą sytuację na, na rynku pracy, no ale tak czy inaczej spodziewamy się głębokiego szoku dla rynku pracy, który tak naprawdę będzie ujawniać się z pewnym opóźnieniem, więc kolejne miesiące, maj, czerwiec pewnie będą trudne, pomimo tego, iż to był czas, kiedy gospodarka się odmrażała, już popłynęły do firm pieniądze z tarczy finansowej, która jest dużo większym instrumentem niż, niż te dopłaty do wynagrodzeń w ramach postojowego, więc czekają nas dosyć trudne czasy i ten obraz rynku pracy będzie się zmieniał. Na pewno pracownicy z tych sektorów najbardziej dotkniętych, takich jak gastronomia, hotelarstwo czy takie usługi bezpośrednio świadczone na rzecz konsumentów, tam sytuacja zmieni się diametralnie. Ci pracownicy już teraz tak naprawdę stracili tą pracę i trudno będzie im odnaleźć, będą musieli szukać tej pracy w innych sektorach, które, które wciąż pracowników zatrudniają. Będziemy mieli wciąż duże niedobory pracowników, na przykład w pracach sezonowych w rolnictwie, gdzie po prostu mamy zamknięte tak naprawdę w dużej stopniu granice dla obcokrajowców, którzy do tej pory po prostu te prace sezonowe wykonywali, więc no, na pewno zmieni się obraz takiego jednoznacznego rynku pracownika. W niektórych sektorach wciąż będą panowały niedobory pracowników, ale w innych sytuacja zmieni się praktycznie o sto osiemdziesiąt stopni i, i, i właśnie to, te, te, te warunki zatrudnienia na pewno będą się istotnie zmieniać.